Rukka to światowy producent odzieży motocyklowej słynący z najwyższej jakości swoich produktów. Dzisiaj zaprezentuję Wam nowość od fińskiego producenta, czyli rękawice ThermoG+. Ja jestem Bartek i witam na kanale Mototour. Rękawice zostały zaprojektowane z myślą o motocyklistach kochających długie podróże na motocyklu w każdych warunkach atmosferycznych. A to dlatego, że zostały wykonane z materiału, jakim jest gore-tex, dzięki czemu są wodoodporne oraz wiatroszczelne. Od wewnętrznej strony rękawice zostały obszyte skórą, a dodatkowa technologia Gore Grip zapewnia lepszy uchwyt manetek kierownicy oraz lepszą kontrolę nad pojazdem. Rękawice dodatkowo posiadają materiał ochronny na kostkach oraz palcach. Od wewnętrznej strony dłoń jest chroniona dzięki dodatkowemu ochraniaczowi, a elastyczny nadgarstek z zapięciem na rzep zapewni optymalne dopasowanie rękawic do preferencji użytkownika. Fajnym plusem jest zastosowanie w lewej rękawicy wycieraczki motocyklowej, która czyści nam wizjer podczas jazdy w deszczu. Dodatkowo znajdziemy tutaj izolację Thinsulate 200 gram, która zapewnia nam ochronę przed wychłodzeniem dłoni, polarową wyściółkę oraz końcówki palców umożliwiającą nam korzystanie z urządzeń mobilnych. Zapraszam do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania naszego kanału. Zajrzyj również do naszego Facebooka, Instagrama oraz TikToka, aby być na bieżąco. Dzięki, cześć!
Got it bumping.